W codzienniku artystycznym Cy Twombly i jego obraz Hero i Leander z 1985 roku. Proszę spojrzeć, obraz przedstawia mit o tragicznych kochankach. Młodzi poznali się podczas Adonidów odprawianych na wyspie Sestos. Zakochali się w sobie, ale Hero była poświęcona przez rodziców dla bogini Afrodyty i nie mogła poślubić Leandra. Leander przepływał więc wpław do ukochanej każdej nocy wiedziony światłem lampki, którą Hero zawieszała w oknie swojej izby. Gdy nadchodził ranek, Leander wracał do Abydos. Pewnej burzowej nocy lampka zgasła i Leander utonął w morzu. Kiedy rankiem Hero zobaczyła zwłoki ukochanego wyrzucone na brzeg Sestos, odebrała sobie życie, skacząc ze swojej wieży. To wszystko jest na tym obrazie. Twombly jest artystą amerykańskim, jednym z najbardziej znanych abstrakcjonistów w historii sztuki. Imię zawdzięcza graczowi w baseball. Mieszkał i tworzył w Rzymie.